Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie już po siatce obok mnie, kolejna sobota i kolejny haul z Pepco dla jesieniar, dla osób, które kochają jesień, a dzisiaj to już w ogóle taki stricte jesienny, że ho, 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 więc zostańcie koniecznie ze mną. Oczywiście zaproszę Was do subskrypcji, bo do 5000 mało, mało nas brakuje, więc zapraszam, zapraszam serdecznie. Dzisiaj naprawdę takie jesienne, wpasowujące się idealnie w tą porę roku rzeczy, więc jak widzicie, siata już koło mnie, pokażę Wam tylko, jak duża jest, a zawsze jest duża, wiecie dobrze o tym. Jest duża, jest duża. I co? Nie pozostało mi nic innego, jak rozpocząć ten odcinek, bo na pewno jesteście ciekawi, co jest w środku. Zapraszam. I moi kochani, wszystkie rzeczy tuż przede mną, już na nie patrzę. Uśmiecham się, bo to jest klimat, który bardzo, bardzo lubię. Pokażę Wam już pierwszą rzecz, taką idealnie wpisowującą się w tą porę roku, w ten klimat, który się zaczyna. Dynia kiedy, jak nie teraz. Dynie teraz jemy, dynie kupujemy, dekorujemy nimi nasze tarasy, schody, domy, bo dynie są typowymi jesieniarami, <laughs> typowymi dekoracjami właśnie na jesień, typowymi smakami jesiennymi. Bardzo, bardzo trafiony gadżet według mnie. Jest to taka ozdoba welurowa, która delikatnie się nawet, zobaczcie, nie wiem, czy będziecie to widzieć, mieni, widzicie bardzo dobrze. Z tą łodyżką właśnie srebrną, złotą, w złotym brokacie. Cała ta dynka, zobaczcie, że jest spora, mieści mi się w dwóch dłoniach. Nie jest to bardzo mała rzecz, jak za cenę 15 zł. Będąc w Kiku, w jakichś innych podobnych sklepach, widziałam dynie i dynie w tej wielkości były bardzo drogie, tak od 60 zł wzwyż. W Kiku to chyba było taniej, ale nie było aż tak ładne. No nie wiem, bardzo mi się podoba, jest w takim delikatnym, pumpkinowym kolorze, takim delikatnym pomarańczu. Nie jest to taki bardziej, wiecie, bardzo rażący i nieelegancki pomarańcz. Ten wydaje mi się bardzo taki stonowany, zgaszony i elegancki, przez co będzie się świetnie komponować w jakąś taką całość jesienną z, nie wiem, z listkami złotymi, czy po prostu takimi pomarańczowymi, brązowymi, żółtymi, z taką kompozycją, czy z jakimiś rzeczami, które Wam zaraz dalej pokażę, <laughs> więc Taka dynka na sam początek, no dajcie znać, no powiedzcie, że jest przepiękna, no naprawdę jest przepiękna, jeszcze raz zbliżenie, lećcie do Pepco, no przegenialny gadżet jesienny. Dalej jakby to było bez kubka. Naprawdę w Pepco teraz są fajne kubki. Był taki czas, że chodziłam do Pepco i żadnego fajnego kubka nie znalazłam. A teraz bardzo fajny z elementami złota. Dla mnie już te kwiaty takie jesienne, przekwitłe. Zobaczcie. Z dekoracjami właśnie takimi tutaj jeszcze złotymi. Naprawdę fajnie się to wszystko komponuje. Cena tego kubeczka to 10 zł, pojemność 380 ml, więc dosyć spory, ale to jest taka propozycja dla osób, które wolą smuklejsze kubki, bardziej eleganckie niż takie bomby, jak ja zawsze pokazuję, bo ja takie właśnie kubanki duże lubię. Bardzo ładna, taka elegancka rączka, zobaczcie, w złocie. Za 10 zł jak najbardziej polecam. Bardzo się opłaca kupować kubki w Pepco, bo dzięki temu za taką niską cenę możemy sobie tworzyć, wiecie, bardzo sezonowe kolekcje <laughs> kubków, bo nie szkoda po prostu pieniędzy na taki kubek za 10 zł. Co innego, gdyby on kosztował 30, no to już jest w ogóle inna bajka, ale 10 to jest bardzo dobra, rozsądna cena. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, jest taka duża, pokaźna rzecz w bardzo dobrej cenie. Jest to koszyk z uszkami, zobaczcie, z dwoma rączkami, sztywnymi, raczej nimi nie pomanewrujemy tutaj. Tak to ma być. Świetnie się sprawdzi jako taka osłona na dużą donicę, jako koszyk na wszelakie bibeloty, również będzie się sprawował idealnie, tym bardziej, że kosztowało 20 zł. Jest to, jak tutaj jest napisane, taki koszyk właśnie z naturalnych materiałów, czyli znowu taka suszona jakby trawa i te bibułki. Tak mi się wydaje, że to są te bibułki, bo czasami można kupić właśnie takie kosze z bibuły zabarwionej. One są już takie wtedy miętsze niż ta wiklina, bardziej się da pomanewrować tą właśnie plecionką bibułkową. No, napiszcie, jak Wam się podoba. Mi się bardzo podoba za 20 zł. Naprawdę to jest rozsądna, fajna cena. Słuchajcie, wiecie, ile kosztują rzeczy z naturalnych material, <laughs> jak tutaj jest napisane, natural material. I naprawdę w Home and You i w H&M Home chyba widziałam kiedyś takie osłonki na donice, no to ceny były bardzo, bardzo wysokie. A tutaj Za dwie dychy naprawdę fajna rzecz. Także możecie lecieć do Pepco i polować na kosze, bo były jeszcze inne, takie bardziej słomiane, jasne i takie żółciutkie wręcz jak słomka, ale mi się tamte nie podobały, ten zdecydowanie przykuł moją uwagę najbardziej. Kolejną fajną rzeczą, oczywiście, słuchajcie, są poszewki i poszewka w tym kolorze, no to po prostu idealnie pasuje, zobaczcie, do naszego zamysłu jesiennego. No fantastycznie to się wszystko komponuje. Kolor taki właśnie dyniowy, zgaszony, musztarda, słomki, to pięknie wygląda. Pięknie będzie wyglądał w tym jakiś kocyk gdzieś koło fotela. Fakt, no to jest fakt, kochani, <laughs> tutaj nie trzeba nic więcej dodawać. To jest totalnie jak najbardziej dla mnie trafiony kolor na jesień, czyli taka musztarda. Cena tej poszewki to 10 zł. Kiedyś pokazywałam Wam taką samą czarną poszewkę w poprzednim haulu i ona kosztowała 15 zł. Zobaczcie, no coś jest nie tak, bo to jest ten sam materiał i ta sama linia. Wymiar 40 na 40, ten sam i tu jest 10 zł, a tam 15. Chyba jakiś błąd, nie wiem, nie mam pojęcia, ale no dlaczego czarny kolor by był droższy? Nie wiem, w każdym razie ta kosztuje 10 zł, było dużo różnych innych, to co powtarzałam tydzień temu, fajnych poszewek, właśnie jesiennych, więc kochani, przejdźcie się na poszewki, na podkładki, na kocyki, bo kolory jesienne tam królują w tej chwili. Kochani, przedostatnią rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, jest rzecz, która wraz z tą dyńką na samym początku jest moim duetem idealnym na jesień. Jest to tacka. Tacka w kształcie takich właśnie listków klonowych, jeżeli znam się cokolwiek na drzewach, na liściach, to będzie to klon. Bardzo pięknie się prezentuje, delikatnie połyskuje, ale nie cała, jest bardzo elegancka, bardzo ładnie wykonana i w cenie jedynych 15 zł, więc naprawdę bardzo dobra cena. Jest to tworzywo takie, wiecie, nie ceramika, taka jak kubki na przykład w Pepco, ale bardziej taka glina i naprawdę fajnie to wygląda. Zobaczcie, spód, no chyba to jest taki właśnie bardziej gliniany. Nie jest to mała dekoracja, jak widzicie, dosyć spory, spory rozmiar. Można na takiej tacce umieścić na przykład przy wejściu jesienią klucze, biżuterię gdzieś na toaletce czy na komódce. Naprawdę będzie się fantastycznie prezentować, a szczególnie już z moim ulubieńcem number one, czyli dynią. Pięknie to wygląda, no to czyż to nie jest po prostu totalnie jesienny look? No jest, no jest. Ja jestem jesieniarą, kocham jesień, kocham zimę, wiecie to dobrze i coś takiego naprawdę mnie zawsze bardzo cieszy, zachwyca, tym bardziej, że za 30 zł Jak dodamy dynkę i liście do siebie, zobaczcie, macie fantastyczną dekorację na jakąś małą komódkę albo na stolik. Przepięknie. Także bardzo jestem zadowolona, że upolowałam właśnie tą tacę. Żałuję niesamowicie, że nie było w kolorze srebrnym. Nie wiem, czy to tylko u mnie nie było, czy po prostu nie wyprodukowali w kolorze srebrnym, ale jedno co wiem, to że w okresie letnim były te tacuszki też takie liściaste, tylko że była to monstera wtedy. Monstera. Mniejsza, większa monstera, natomiast monstera mi się nie podobała, była też srebrna. Niestety liści nie ma, może jeszcze będą, wtedy od razu kupuję. Od razu kupuję i mam nadzieję, że będą po pierwsze, a po drugie, że będą tak wykonane jak to, bo naprawdę jest to świetnie wykonane. Według mnie świetnie, a takie właśnie złote dodatki są bardzo drogie w innych sklepach. No polecam się rozejrzeć, bo naprawdę genialne. I ostatnimi rzeczami, jakie chcę Wam pokazać, są to puszki. Ale puszki, które naprawdę idealnie, jak na tą porę roku, dla mnie tutaj grają 100% looku jesiennego. Słuchajcie, jest to puszka akurat taka duża, duża i mała, najmniejsza, która tam była chyba, a jeszcze jest na pewno pośrednia. Zobaczcie sobie, jeszcze była taka pośrednia. Ta mała kosztuje 8 zł, ta duża kosztuje złotych 15, więc i tak w porządku. Pokrywka jest również taka metalowa, ale zobaczcie, że wygląda jak taka bambusowa, drewniana, naturalna. Bardzo fajnie to wszystko współgra. Jesienią szczególnie jakoś tak lgniemy do tych kolorów właśnie ciepłych, pomarańczy, musztardy, czarny. Lubimy takie kolory i myślę, że w domu tanim kosztem właśnie w Pepco możemy znaleźć dekoracje, które nam umilą tą jesień, bo czasami jesień jest przykra, ale cieszmy się każdą porą roku, jak ja to zawsze powtarzam. Mimo że mamy swoje ulubione, to każda może być piękna. I jak widzicie, za niewielką cenę można sobie ten dom troszeczkę odmienić na każdą porę roku. Bardzo fajne puszeczki, czarne, do przechowywania, jak tu napisane jest na ulotce w środku, produktów sypkich, czyli wiecie, jakieś herbaty, makaron, ciastka, co tam chcecie, to sobie możecie wsadzić tak naprawdę. Ja mam podobne w edycji świątecznej, to już wiecie. I któryś rok już bardzo dobrze się sprawują te puszki, nic się z nimi nie dzieje, nie rdzewieją. Zawsze możecie ją wyłożyć jeszcze papierem jakimś do pieczenia, bądź folią aluminiową, jeżeli używacie i chcecie na przykład włożyć taką puszkę ciastko, więc możecie odizolować pożywienie takie właśnie jak ciasteczka jakieś, czy cukierki, czekoladki Papierem do pieczenia od tej puszki, od tego amelinium. <laughs> Także kochani, słuchajcie, to już by było na tyle. Dajcie mi znać oczywiście, jak Wam się podobały dzisiejsze zakupy, która rzecz podobała Wam się najbardziej. Ja w tym odcinku z łatwością wskazuję moich ulubieńców. Jest to duet idealny na jesień, przepiękny, a za naprawdę bardzo małe pieniądze, więc serdecznie Wam polecam ten duecik. No i oczywiście, jeżeli Wam się odcinek podobał, serdecznie Wam polecam z kolei dawanie łapek w górę. To zawsze motywuje i zachęca i bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki zawsze pod filmikami, bo to jest bardzo, bardzo miłe. Zawsze na to patrzę i zawsze to dodaję skrzydeł, jeżeli jest tego dużo. Tak. Także kochani, dążymy do 5000. Na 5000 będzie jak zwykle niespodzianka. I ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się, pa pa.